Partnerem odcinka jest firma SystemBank, importer oraz sprzedawca akcesoriów fotograficznych i wideo. Dzień dobry, moi drodzy. Witam Was bardzo serdecznie z placu Dworcowego przy Rzeszowskim Centrum Komunikacyjnym, które niedawno zostało oddane do użytku po remoncie. Plac Dworcowy również się zmienił. Ten film będzie miał za zadanie pokazać Wam, omówić Wam zmiany, powrót do starego, nowego koła na pierwotną trasę. Oczywiście nie będę Wam pokazywał w tym filmie całej trasy zero A oraz zero B, potocznie zwanego u nas koło A oraz koło B, tylko zmienione fragmenty. Fragmenty, które pierwotnie, tak pierwotnie ta linia jeździła, jak te fragmenty w tym filmie pokażę. Otóż będzie film ten dzielił się na cztery sektory. Mianowicie mm, pojedziemy ze strony z koła B, bo tutaj trzeba również zaznaczyć, że koło B i koło A mają swoje perony. One nie jadą z jednego peronu, więc pojedziemy sobie kołem B, fragmentem trasy na Plac Wolności przez Plac Kilińskiego. To uwzględnimy właśnie tutaj w tym filmie. Następnie przerwę nagranie, przeteleportujemy się na Piłsudskiego Urząd Wojewódzki, czyli pod koniec kursu, i wrócimy z powrotem na Plac Dworcowy. Następnie pojedziemy przejazdem technicznym ze strony koło B na koło A z wykorzystaniem e, mini dworca autobusowego przy Bardowskiego. Właściwie to z wykorzystaniem e, ulicy Bardowskiego. E, jak zgodnie ze sztuką należy to zrobić, jak najbardziej optymalnie wtedy jest. Następnie z kołem A pojedziemy na ulicę Cieplińskiego przez ulicę Asnyka, tak jak się to zmieniło. Nie ma potrzeby nagrywania całej linii, ponieważ nagrania z koła B i koła A z Kasprowicza, co prawda, ale są i to z prototypowego wodorowego Autosana, więc jeżeli ktoś jeszcze nie widział, zapraszam do playlisty mm, przejazdy liniowe M P K Rzeszów. Przejedziemy się do Cieplińskiego, następnie teleportacja na przystanek Plac Wolności i z Placu Wolności pojedziemy z powrotem na Plac Dworcowy i tak ten film zakończymy. Także zapraszam Was do oglądania i zasiadamy za kierownicę.
No więc ponownie jesteśmy za kierownicą, znaczy ponownie, po raz pierwszy w tym filmie jesteśmy za kierownicą. Czekam, aż pantograf odłączy się od autobusu i będziemy startować w właśnie wymieniony przeze mnie wcześniej fragment linii zero B do przystanku Plac Wolności. Znajduję się obecnie pod ładowarką, spod której właśnie w tej chwili ruszam. Przed chwilą się właśnie pantograf podniósł, ponieważ warto jest zaznaczenia, że Rzeszów ma odwrócony pantograf. Pantograf nie odbija z, z autobusu do ładowarki, tylko na odwrót ładowarki pantograf zjeżdża na autobus i następuje połączenie ładowarki z autobusem, komunikację, tam wiadomo, sprawdzenie, czy wszystko jest w porządku z izolacją i tak dalej. I właśnie teraz w chwili obecnej wyjeżdżam sobie, tylko muszę ustąpić pierwszeństwa pojazdowi, który, który jedzie właśnie ulicą Grottgera. Wyjeżdżam sobie i teraz sytuacja wygląda następująco. Mam pusty autobus, więc mogę troszkę głośniej gadać. Tutaj nie usłyszycie silnika.
Następny przystanek Plac Kilińskiego.
Nie usłyszycie silnika, ponieważ autobus jest elektryczny, ewentualnie jakieś tam piski. Tutaj też przy okazji remontu Rzeszowskiego Centrum Komunikacyjnego zostało zbudowane rondo w obrębie dworca P K S P K P. Więc tutaj trzeba sobie na tym rondku zawrócić, z powrotem wjechać w ulicę Grottgera, co zaraz zrobię. Oczywiście rondo jest na połączeniu ulic Asnyka oraz właśnie wymienionej wcześniej przeze mnie Grottgera. Wjeżdżam sobie z powrotem właśnie w tąże ulicę. I tutaj po lewej stronie było może widać przez chwilę właśnie dworzec właśnie P K P i jego plac. I wjeżdżam sobie w tej chwili na przystanek Plac Kilińskiego.
Plac Kilińskiego.
Troszkę będę ciszej teraz mówił, bo mam pasażerkę.
Następny przystanek Plac Wolności.
Wjechałem aktualnie w ulicę Kolejową.
I z tejże ulicy Kolejowej będę za moment skręcał w lewo. Oczywiście ulica jest jednokierunkowa. Są tutaj dwa pasy i obydwa pasy służą do skrętu. Właściwie to jeden pas, ten skrajny lewy służy do skrętu tylko i wyłącznie w lewo, natomiast prawy pas, na którym stoję, służy do skrętu w lewo, jak i w prawo. Ja skręcam tutaj w lewo w kierunku przystanku Plac Wolności zero jeden. A dlaczego z prawego pasa? Ponieważ przystanek jest tuż za skrzyżowaniem, więc nie chcę sobie komplikować życia potem przejeżdżając przez dwa pasy. Jeszcze chwila, jeszcze momencik, czekamy na zielony sygnał świetlny. Autobus mam naładowany do pełna. Obecnie zostało dziewięćdziesiąt dziewięć procent baterii, a to wystarczy na przejechanie sześćdziesięciu trzech kilometrów. I mamy przystanek Plac Wolności, <coughs> na którym obecnie przerywam nagrywanie i widzimy się pod koniec kursu. Dla Was to będzie za sekundę, dla mnie za około pół godziny.
Następny przystanek Dworzec Główny P K P. Przystanek końcowy.
No i tak jak już wspominałem, przenieśliśmy się na przystanek Wrocławski Urząd Wojewódzki. W tej chwili jedziemy do końcowego przystanku Dworzec Główny P K P zero trzy.
Dworzec Główny P P L. Koniec trasy.
Dobra. Zamykam drzwi i od razu, proszę Państwa, bez cięcia jedziemy na stronę zero A. Przejazdem technicznym właśnie, aby zmienić peron odjazdowy. Tutaj oczywiście autka, które, które wjeżdż-, wjechały, nie mogą tu stawać, bo jest to teren placu manewrowego dla autobusów. A tu osobówki sobie po prostu jeżdżą, jak gdyby nigdy nic. Pozdrawiam kolegę Wilk na linii, zapraszam na jego Instagrama. Otóż tak, robimy taki manewr. Ym, zawracamy sobie, tak jak to robiłem w przypadku początku e, linii e, zero B. Zawracamy sobie na rondzie u zbiegu ulic Grottgera i Jasnyka. Wjeżdżam sobie w ulicę Grottgera ponownie. Następnie z lewym kierunkowskazem skręcam w ulicę Bardowskiego. Dokładnie tak. Przejeżdżam tutaj po lewej stronie obok e, dworca Bardowskiego. Skręcam w prawo w ulicę Stefana Batorego. Tym busem to kolega to nie wiem, co on robi. No i co? Mogę się dowiedzieć, kolego, co, co ty robisz? Stoisz na środku skrzyżowania, jak za przeproszeniem jakiś cymbał, bo inaczej się tego nie da określić, i blokujesz ruch. Kolega rejestrację na filmie ma dosyć dobrze widoczną.
Także gratuluję koledze pomysłu blokowania skrzyżowania. Po prostu se stanął jak gdyby nigdy nic, ale rejestracja spod Warszawy to yy, widocznie w Warszawie tak jeżdżą. I z powrotem jestem na ulicy Grottgera. Wjeżdżam sobie w tej chwili na peron przy drodze. Mówię tutaj oczywiście o peronie dla koła A. Wjeżdżam sobie pod ładowarkę i podpinam pantograf do ładowania. Mam tutaj y, siedemdziesiąt sześć procent, ale podepnę sobie y, autobus, żeby się podładował, ponieważ i tak mam kilkanaście minut postoju. Wyrównam sobie autobus z krawężnikiem. Teraz wbiję bieg wsteczny. Tu jest ważne, żeby być ustawionym jak najbliżej krawężnika, oczywiście równolegle do niego, ponieważ wtedy autobus nie będzie się chciał skomunikować z ładowarką. Ważne, żeby pantograf zszedł w miarę yy, równo na autobus. O to chodzi. Tutaj mam na kostce wymalowany żółty trójkąt, który ma być na wysokości yy, praw-, środka prawego skrzydła przednich drzwi. Neutralny bieg, ręczny, postojowy hamulec i w tej chwili yy, wcisnąłem guzik yy, do połączenia autobusu z ładowarką. Także yy, my za kil-, chwil kilka widzimy się u początku przejazdu linii zero A do przystanku Cieplińskiego. No dobra, ja już w gotowości do odjazdu. Jedziemy do przystanku Cieplińskiego, gdzie następnie, tak jak już było to w przypadku koła B, przerwę nagranie i wznowię go na przystanku Plac Wolności.
Następny przystanek Ciepliński.
Czyli ponownie, tak jak linia zero B, przejeżdżamy przez rondo u zbiegu ulic Grottgera i Asnyka, tylko nie objeżdżamy go dookoła, tylko wjeżdżamy, kontynuujemy właśnie jazdę ulicą Asnyka i stajemy na sygnalizacji świetlnej u zbiegu ulic Asnyka i Piłsudskiego.
I tak jak już wcześniej powiedziałem, linie zero B oraz zero A wróciły na swój pierwotny przebieg, ale przerwa trwała dłuższy czas z powodu remontu właśnie Rzeszowskiego Centrum Komunikacyjnego. Także film też, ten film też jest nagrywany dla kierowców, którzy jeszcze z dworcem P K P oraz z zero A oraz i zero B z dworca P K P nie mieli do czynienia. Między innymi ja jestem takim kierowcą, ponieważ w momencie, kiedy się zatrudniłem do M P K, był to sierpień dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, to już wtedy koło jeździło z ulicy Kasprowicza. Już przystanki pod dworcem P K P były wyłączone, rozpoczynał się remont całego placu. Także ja tym, to nagranie, które obecnie realizuję, jest moim tak naprawdę pierwszym razem, kiedy jeżdżę koło z dworca. Także dojechaliśmy na przystanek Cieplińskiego, dalsza część trasy zero A jest bez zmian. Widzimy się za chwil kilka na przystanku Plac Wolności. No i jesteśmy na przystanku Plac Wolności zero cztery. I teraz robię taki numer. Mam tutaj zaraz za przystankiem ulicę Żeromskiego. Wyjeżdżam sobie na lewy pas, żeby nie robić niepotrzebnej gimnastyki i skręcam w prawo w ulicę Stefana Żeromskiego.
Następny przystanek Plac Autobusowa T. Przystanek końcowy.
Następnie zatrzymuję się na linii stop na skrzyżowaniu z ulicą Grottgera.
I w tą ulicę sobie wjeżdżam.
Dworzec Główny P K P. Koniec trasy.
Do widzenia. Tutaj oczywiście na peronie koła B kończymy, kończymy trasę, ale został nam przejazd techniczny. Przejazd techniczny w porównaniu do z koła B na koło A jest prostszy. Oczywiście ta wersja, którą teraz jedziemy, czyli z koła A na koło B. Ta wersja jest o wiele prostsza, ponieważ ona nie wymaga jazdy na ulicę Bardowskiego. Więc zawracam sobie z wykorzystaniem ronda u zbiegu ulic Grottgera i Asnyka. Oczywiście już się dowiedziałem, że kierowcy mają jakieś inne sposoby na zawracanie sobie tutaj, na zmianę kierunków koło A, koło B, ale ja robię to według sztuki, tak jak było to już na samym początku ogłoszone przez kierownictwo M P K i nie kombinuję zbytnio w tym temacie. I tutaj w lewo skręcam sobie na plac dworcowy po stronie koła B. I tak oto mamy nagrany komplet tutaj tych rzeczy, które uległy zmianie. Także ja Wam dziękuję za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że taka ciekawostka, taka aktualizacja naszego rzeszowskiego koła Wam się spodobała, przypadła Wam do gustu. Oczywiście, jeżeli się spodobało, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jeżeli ktoś tego jeszcze nie robi. Sekcja komentarzy jest dla Was. I dziękuję Wam za to, że zechcieliście ten film oglądnąć. Ja za moment będę, właściwie to w tym momencie będę opuszczał pantograf z ładowarki, a ja kończę to nagranie. Dziękuję, trzymajcie się.